Że ona robi loda mu, bo umie robi loda mu, bo lubi to robi loda mu. Jakie to piękne jest, że ona robi.
Co do chuja?
Gówno.
A mnie pizda
Umyj
Ej, cho- chodźcie na
swędzi.
dupę.
jakieś...
Umyj cycę, no mówię.
Umyj ta dupę i chuj, tysy.
Holik, co jeszcze powiesz, alkoholiku jeden?
Zamknij ryj. Jebnij mi loda.
Ale nie, ej, to ty po jednym piwie taką bombę masz, to to dopiero jest po trzech.
No kurwa.
No.
Po trzech to pewnie latasz, nie? <coughs> Powstań, Powerade.
Srejt kurwa.
No.
Power rate. Ale masz nasrane w głowie.
Ty masz naszane kurwa.
<laughs> A czemu tak się denerwujesz?
Chłopak nerwowy. Weź sobie zapasz meliski, a nie na piwo.
No. Michał.
Meliski kurwa, meliska to twoja matka pije. Jak mu wzdęcia na piździe kurwa.
Oj. Nieładnie.
Sradnie kurwa.
O.
Żal mi ciebie. Już po starych jedzie.
Żal to wypierdalaj do kościoła.
Michał, zaśpiewaj coś, coś tam jak to było, jak, jak słyszałem nęcisz.
Pierdalaj kurwa!
<laughs>
Chcesz se kurwa poziać to w, na humor kropka p l spierdalaj.
Ojciec. O, ojciec, cisz ten telewizor. <laughs> Ja słyszę.
To było już kurwa.
Słyszałem, że twój stary kosi trawę na Brekurt.
Ło kurwa. Ale zajebałeś te hasłem te. Jak ksiądz majonezem kurwa.
Odnośnie kościoła to twój stary spali na mnie.
Mhm. A twoja stara mu grób na Danville i chuj. Zamknij ryj.
No. Jaki bez?
No. To to Michał dzisiaj było ostro pite.
Czy ja nie piłem wy te jebane czubki kurwa?
No.
Jestem trzeźwy.
On tylko wąchał.
Jasne, jasne.
Wątpię, z takimi tekstami to tylko na bani się leci.
No.
Wy jesteś tak pojebani kurwa. Wy ma ta patologię w domu kurwa.
<laughs>
Nie jestem pijany, oni ci mają, nie? Ja pierdolę.
A tu może naćpany, ty.
No, kleju się nawąchałem, kurwa.
<laughs>
Sztywcie szkolny, kurwa, najlepszy.
<laughs>
New player.
O Boże.
Tylko nie mogę wiedzieć, ty.
Masakra.
Chuj tam wie, co ty robisz.
Co ty pierdolisz? Umyj dupę, kurwa, Hunter.
<laughs> O Boże.
Ten zaś się za zaciąga.
Ty, ty. Niby holik, nie pozwalaj sobie.
No to zamknij tą dupę tej, przecież nie będę ci śpiewał, co ty se kurwa myślisz, że... Jakiś kurwa...
Kurwa.
Ej, robimy idola i ty startujesz jako pierwszy.
Burze śpiewam do chuja.
Ej, Hunter, ale będzie filmik.
Nie, robimy jola, a ty będziesz kurwa gwizdał w kanikułach.
Tylko do ciebie mówię.
Ty klasy języka, kurwa.
<laughs> Żal.
Chuj. O kurwa.
<laughs> Rec idzie ładnie.
O kurwa, ty też takie teksty masz.
Te teksty słyszałem, jak miałem piętnaście lat, kurwa.
Hunter, Hunter i po dajesz ta czerwona kropka.
Bo on jest pedał i musi mieć czerwoną. <laughs>
<laughs> Jak soldat.
No, dwa pedały się dobrały, jeden krzywy, drugi prosty.
No.
Trzeci na, nadłamany, kurwa.
Ty pa jak tam pociąga. Palisz, palisz. Słyszę, że palisz.
Srale, kurwa! Chuj cię to obchodzi, co tu robię, mogę se kunia walić, a cię to powinno chuja obchodzić, kurwo jebana.
Palisz, a co palisz? Marihuana pewnie.
Kurwa, herbatę w proszku. Ice piwa, pol.
A Forman to kto?
No nie, jakiś koleś.
Ten co na flecie gro, kurwa.
<laughs>
Mój kolega.
O.
Sro, kurwa.
Pewnie spod sklepu.
No, razem wina walimy. <laughs>
Filip, no właśnie.
<laughs>
Te korbole, kurwa, po trzy dwadzieścia. Wy takie dobre? Berbelucha tak zwana.
A jabłkowe? Ja tylko jabłkowe lubię.
Nie, kurwa. Ja, ja to tylko wiśniowe walę. Potem mam srakę jak chuj.
O. <laughs>
<laughs>
A jak tam ten twój koń, co go walisz?
He? Zajebiście, już się trzy razy osrał. Dupę mu musiałem kremem wysmarować, bo zajady mu wyszły, kurwa. <laughs>
Player kicked.
O, no nie kikuj go, kurwa. Chuju zbolały. Idę w chuj stąd.
Kto go kiknął?
Wy kurwa zbolałem nędy, mędy jebane.
Myndy, myndy, myndy. Papier, nożyczki, kamień, nie?
Chuju zbolały. Nie, kurwa. Studnia, wulkan, bazuka, kurwa.
<laughs> Oj, Hunter, ty to jednak kurwa jesteś. Bączacza ja chuj.
<laughs>
Co, co, co? Co?
Bączacza.
Ponczaczał, kurwa. Kunegundy.
Ale on ma teksty, nie no, masakra.
Kurwa, jaki chuj.
Kurwa. Kurwa, w Bonanzie grałeś i chuj.
No ja nie mieszka na jakiejś oborze, nie? Z obory mieszka, to widać.
Ty kurwa mieszkasz w oborze, ty kurwo jebana.
<laughs>
Ty kurwa w
Ty!
Pod mostem.
kiblu na stacji kurwa benzynowej mieszkasz, jebany chuju.
Na ścianie. Na ścianie mieszkasz, ty chuju.
A ty kurwa mieszkasz w kiblu na stacji benzynowej, już się nie będę powtarzał.
Oh my god. Na lampie.
Ty szmaciorzu za dwie dychy.
No, to się nie powtarzaj. Twojej matki nie ma na T S, na teamspeaku, a ty dalej gadasz.
Zamknij mordę kurwa. No i chuj, że nie ma, a twoja gdzie jest kurwa?
<laughs>
Twoja gdzie kurwa? Kurwa w krematorium trupy kurwa liże.
No mówię, że twojej matki nie ma na teamspeaku, a ty dalej do niej gadasz.
Wali mnie kurwa, do twojej mówię.
<laughs> A ja do twojej.
Może mnie tam usłyszy. No, to zamknij tą mordę, chuju osrany.
Moja w kuchni gary myje.
No. No i niech zapierdala kurwa. Twoja stara sra do gara, twój stary to wpierdala kurwa. I zamknij ryj.
Kurwa.
O, o. O ja cię.
Słyszałem to, jak miałem pięć lat. Kurwa, co to?
Ale jesteś fajna kurwa. Zajebisty jesteś.
Ale kurwa. Fajne.
Fajna jesteś. Po pozdrów mamę kurwa.
O, wiem. Wiem. Starego.
No. Do więzienia tureckiego Hunter wiedzie chuja swego kurwa.
<laughs> Żal cię. Żal cię, Michał.
Kiedy cena jest za mała, Hunterowi staje pała kurwa. Kurwo jebana ty.
Ale dzisiaj wypity widzę jesteś.
Dałeś mu C A, lol?
Kurwa nie piłem, nie ćpałem, jebane czuby jest zasrane kurwa. Jestem wkurwiony.
Paliłeś.
Hunter, dałeś mu C A, czy co?
A, a co? Laska cię rzuciła, czy co?
Sro kurwa. Pierdzi kurwa. Nie rzuciła mnie. Chuj z nią kurwa.
To ty ją.
Nie masz mamy, tak?
Kurwa, przestańcie się bawić, bo za chwilę wyjdę. Ja pierdolę tej. Chcecie się pobawić, to się kutaskami pobawcie kurwa. A nie kurwa.
Na ryj, nie?
Kurwa kruku jebany kurwa. Ptaszniku pierdolony.
<laughs>
Myślisz, że mój dziób jesteś cwany kurwa?
Co tam wpierdalasz?
Zamknij ryj kurwa.
Pa, on da pewnie teksty na, na tym, na Google szuka, nie? Tam już widać jak szuka, słychać.
Twoja stara kurwa szuka.
Nie, nie, nie.
Szm szmatławce jebane.
Player left. New player.
No i ten
W ogóle ha...
<laughs>
koleś ma za to kika, nie? Za ten nick.
No chuj, zostaw go, szmaciorzu jebany. Zrobił ci coś, to tyczy się to ciebie, pisze kurwa tam Hunter. To kurwa go zostaw, jebany chuju. Bo to mój kolega. A jak masz coś do niego, masz coś do mnie. Coś nie pasuje, to wypierdalaj stąd. Jebany chuju.
Tylko ty mówisz, że to on ma władzę, nie ty.
Do Huntera kurwa.
Kurwa, słuchawka mi jedna przestała działać.